Siemano, z tej strony Kuba.
I Adam.
Adam, dawno Cię nie było. Nie wiem, czy wiecie, pewnie nie wiecie. Adam chyba zechce się pochwalić, że miało miejsce <clears throat> coś trochę nieprzyjemnego.
No, dyskusyjnie przyjemne, przymuszone wakacje mnie czekały po najostrzejszej glebie na rowerze w moim życiu. Więc
Ale jest tutaj z nami Adam, więc jest dobrze.
Jest dobrze. Skończyło się na potłuczeniach.
<laughs>
<laughs> No a tak poważnie to było to bardzo ciężkie przeżycie. Możliwe, że urywka z tego wydarzenia pojawi się w tym filmie, żebyście wiedzieli, z czym to się je.
No właśnie, wrzucimy?
Wrzucimy. Myślę, że tak. Proponowałbym pod koniec filmu ze względu na drastyczność scen, ale wrzucimy. Nie mam jakby nic do ukrycia w tym temacie. <laughs>
Zostawmy to już za sobą. Myślę, że to jest najlepsze, co możemy zrobić. I przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Porozmawiamy dzisiaj o nowościach, jakie wprowadza Trek. Co to będzie? Będzie to nowy Slash Plus, nowy Procaliber, nowy Top Fuel
i Checkpoint. Checkmate.
I nowy Checkpoint, którego tutaj nie ma, bo jest Madonka, bo jest śliczna i dobrze tutaj wygląda. Także dla dekoracji tutaj została.
Jeszcze Checkmate. Oprócz Checkpointa.
Co?
Jeszcze Checkmate.
Serio?
No.
Checkmate?
Checkmate.
A co to?
No, wszystko w swoim czasie.
A.
Omówimy wszystko.
No to lecimy. Zaczynamy od, w mojej opinii, największego gracza. Tutaj jest to Trek Slash Plus, czyli elektrycznie wspomagana endurowa zbudowana na slashu nowym slashu szóstej generacji. Adam, co więcej o tym rowerze możemy powiedzieć?
No, w takie szczegóły wdamy się na pewno w odcinku, który będzie poświęcony tylko i wyłącznie temu rowerowi.
Myślę, że tam też nagramy jakieś testy tego roweru.
No zdecydowanie.
Tak.
Myślę, że nie przejdziemy koło tego roweru obojętnie.
Będzie co testować.
No, w ramach szybkiej zajawki rower jest wyposażony w dobrze znaną już z Fuela EXE jednostkę napędową TQ o mocy 55 Nm względem Fuela EXE Znajdziemy tu przede wszystkim większą baterię, która będzie gwarantowała, wiadomo, większe zasięgi.
600 z tego co pamiętam?
580 Wh, więc
To tak dość, nie? W porównaniu do Fuela to jest delikatna różnica.
no jest to obiecujące ze względu na fakt, że mamy silnik o troszeczkę mniejszej mocy, baterię, no można ją porównać już właściwie do baterii z modelu Rail, w którym w aluminiowych odpowiednikach była bateria 625.
Do normalnego elektryka, nie?
Ciekawe. Bardzo intryguje mnie to, jak ten rower będzie jeździć. Podejrzewam, że właściwości jezdne będą bardzo zbliżone do jego nieelektrycznego brata, ale no nie pozwolę sobie przejść obojętnie koło tego, żeby tego roweru nie wypróbować w terenie. Myślę tak samo ty.
Ja też. Ja też. Ja też zdecydowanie. Jakoś nie jestem turbofanem elektryków, ale jak patrzę na ten rower, wiem, jak dobrze jeździ jego odpowiednik w analogowej wersji. W sensie, może nie tyle jak dobrze jeździ, tylko jak pracuje to zawieszenie, bo jest naprawdę świetne. I myślę, że to z tym prądem będzie robiło taką robotę, że szok.
No na wszystko przyjdzie pora, także na pewno nie pozwolimy mu tutaj się kurzyć.
Zmarnować. Tak. Sami go ukurzymy. <laughs> Kolejna nowość to Top Fuel. Co to w ogóle jest Top Fuel? Do czego to jest za rower, Adam?
No prawda jest taka, że z Top Fuela, którego pamiętam jako pierwszego od momentu, jak zacząłem pracę w sklepie Treka, została sama nazwa.
Pamiętam.
Rower właściwie został zbudowany na nowo, ale odpowiadając na twoje pytanie, był, nie wiem czy dalej jest, rowerem full suspension cross country.
Czyli Down Country to się chyba nazywa, nie?
No myślę, że teraz można by to tak nazwać. Zastąpił go trochę Supercaliber w mojej ocenie.
Okej, ile tu skoku mamy?
No tutaj jest to otwarte pytanie, bo rower jest przygotowany na zwiększenie tego skoku po centymetrze, zarówno z przodu, jak i z tyłu, ale seryjnie wychodzi to na skoku 130 z przodu i 120 z tyłu.
O proszę. No to tak już nawet, nie?
No, pojedzie to coś już.
Takiego twisterka.
Coś to pojedzie. Jest tutaj na tyle dużo do omówienia, jeśli chodzi o nowości ogólne, że potrzeba na to całego odcinka. Jest to całkowicie nowy rower, zbudowany na nowej ramie, z innym zamysłem, z innymi możliwościami konfiguracji przede wszystkim, więc traktowałbym to jako w ogóle rozpoczęcie czegokolwiek, jak chodzi o ogół zakończenia tematu.
Mega mi się podoba to malowanie, ta wstawka tu srebrna, przekozak. Trochę mały ten napis, no.
No, wizualnie rower jest petarda i myślę, że nikt nie przejdzie koło niego obojętnie. Także Z niecierpliwością czekam na to, żebyśmy byli w stanie szczegółowo omówić wszystkie rowery, które zobaczycie dzisiaj w odcinku.
A ja czekam, żeby pojeździć, a nie omówić. Kolejna nowość. Nowy Procaliber, czyli z tego co wiem, <laughs> sztywny odpowiednik
Super Calibra.
tamtego pięknego Supercalibra. Ten Supercaliber to jeździ chyba ogólnie, nie? Jest w sensie w zawodach cross country bardzo dużo osób się na tym ściga. Cały Trek Factory Racing i tak dalej.
No, cały Trek Factory Racing, no. Jakby nie było, dają, to jeżdżą.
Tak? Także tu jego...
<laughs> Sztywny brat.
Dokładnie. Co więcej o tym rowerze?
Co więcej, prawda jest taka, że o każdym z tych rowerów możemy powiedzieć to samo, bo każdy z nich jest całkowicie zbudowany na nowo. W nowym Procalibrze znajdziemy tak na dobrą sprawę dwie nowości. Rok 2024, nowy aluminiowy Procaliber. Rok 2025 zaowocował nową ramą w karbonowym odpowiedniku tego modelu. I krok kolejny jest taki, że został zwiększony skok przedniego zawieszenia do takiego samego poziomu, jaki mieliśmy w aluminiowym modelu, czyli 120 mm tutaj znajdziemy.
W aluminiowym modelu było więcej niż w karbonowym?
Teraz już mają tyle samo.
A przedtem było tak?
Mhm.
O proszę.
Było inaczej.
Fajnie. To w sumie taki chyba pierwszy rower, na którym można zacząć gdzieś coś, jakieś maratony, może jakieś takie bardziej amatorskie ściganie, nie?
Mhm. No,
Taki pierwszy taki rower na początek.
w mojej ocenie nawet aluminiowe odpowiedniki nadają się już do jakiegoś tam sensownego pojeżdżenia.
Nie, no tak. Mówię stricte o tym modelu, nie?
No rower nietuzinkowy bym powiedział, jak chodzi o budowę ramy, tego typu rzeczy. No, aspekt wizualny robi wow, postarali się, na jak to będzie, no to wyjdzie w praniu.
No ciekawie to wygląda. Ja tu chciałem go na ten stojak dać, bo my tutaj tak sprytnie te rowery podmieniamy. I <laughs> nie da się go tam dać, bo jest coś dziwnego tam. Robert mi powiedział, że jest to pływający zacisk.
Tak, pływające mocowanie tylnego hamulca jest w tym modelu odpowiedzialne za efektywne działanie systemu Iso Bow.
To po co to komu?
Jest to następca dobrze już znanego Isospeeda, Isospeeda, zwał jak zwał. Omówimy to szczegółowo w odcinku poświęconym Procalibrowi.
To się tu ugina?
Mhm. Tylne widełki pracują. No jest to podobnie skonstruowane, podobny jakby system działania jak w Supercalibrze, tylko że tam dodatkowo jest damper.
Ciekawe. Mhm, no jasne.
I pomimo uginającego się dampera mamy jeszcze uginające się tylne widełki. Więc tak to tutaj teraz wszystko jest.
To chyba tyle, nie?
No na ten moment tak. Nie możemy się za bardzo wystrzelać, bo później nie będzie czego nagrywać.
No tak, bo potem nie będziemy mieli co gadać. I kolejna fura, coś dla Adama, bo jak wiemy, Adam bardzo lubi gravelowe wyprawy, biwaki. Nowy Checkpoint. Adam, czym się różni od poprzednika? Jakieś parę takich głównych różnic.
Wszystkim. <laughs>
<laughs> Ale georamy jest totalnie inna rama?
No ale taka jest prawda. Całkowicie inna rama.
Okej.
Zaraz się wywali. Całkowicie inna rama, jakby w ogóle mamy tak dużo nowości, że będzie co omawiać, zaczynając od tak błahej wbrew pozorom sprawy jak opony, jest udoskonalana cała linia, wprowadzona nowa linia opon.
No, widzę. Widzę, że tu na środku jest łysa.
Na środku jest szybka, po bokach jest przyczepna. Nowe modele checkpointa karbonowego, to trzeba zaznaczyć, bo aluminiowy checkpoint zostaje na 2025 rok taki, jaki był w sezonie 24.
Aha, okej. Czyli tylko karbon się zmienia jakby, tak?
Mhm.
Po prostu cała nowa generacja to są tylko rowery karbonowe?
Tak.
Okej.
Nowy.
Kupując nowego checkpointa aluminiowego, tak naprawdę kupujemy poprzednika.
No rama jest ta sama, podejrzewam, że zmienią się tylko kwestie wizualne, kolorystyczne, ale tutaj nie oczekiwałbym jakiegoś turbo wow.
Mhm, jasne. A to tutaj było?
Isospeed w karbonowym odpowiedniku był.
Aha.
Jest delikatnie zmieniona jakby jego szata graficzna, powiedzmy, troszeczkę udoskonalony, z czego pewnie ucieszą się nasi serwisanci, ale zasada działania została ta sama.
Okej. Mhm. Jeszcze jakieś większe zmiany?
No w szczegóły wdałbym się znowu, powtórzymy się, w odcinku poświęconym stricte temu modelowi, ale zostały zmienione rzeczy na plus, troszeczkę większy prześwit na opony. No, wszystkiego zdradzić nie można.
O, to jest coś, co pamiętam, że mi mówiłeś, że tobie tego brakuje, nie? Coś takiego się pojawiało, bo ty masz założone do swojego gravela koła z endurówki?
Tak. W sensie jakby trzeba zaznaczyć fakt, że ja nie mam checkpointa, tylko mam kroketa.
Obręcze.
Jest to rama przełajowa, ale ten rower jest taką hybrydą trzech światów.
Tak, ale kupiłbyś tego, jakbyś zmieniłbyś swój rower na tego checkpointa?
No to pytanie jest dwuznaczne, bo A, kupiłbym checkpointa, B, nie zmieniłbym swojego roweru. Więc dokupiłbym checkpointa, żeby mieć i swój, i ten.
Okej. Coś wspomniałeś, Checkmate, Checkpoint. Myślałem, że się przesłyszałem, ale chyba się nie przesłyszałem, nie?
Nie przesłyszałeś się faktycznie, w kolekcji rowerów gravelowych pojawił się Gravel Racer, czyli sportowy rower do ścigania się po szutrze. Względem checkpointa różni się przede wszystkim geometrią, mniejszą ilością punktów montażowych, no bo wiadomo, jak się ścigamy, to nie zabieramy ze sobą Nic poza niezbędnymi rzeczami.
Sakiew nie bierzemy.
Liczy się czas i jeszcze raz czas. Nie założymy tak szerokich opon jak do checkpointa. Jest tam troszeczkę bardziej ograniczone to miejsce na opony.
Jest po prostu zoptymalizowany bardziej pod ściganie, nie?
Pod wynik.
Pod wynik, jasne.
Na tym rowerze liczy się wynik. Wiadomo, jest też zachowany odpowiedni komfort, ale względem checkpointa tam liczy się czas. Więc w momencie, w którym rowery pojawią się u nas na sklepie, a pojawią się na pewno, bo u nas zawsze jest wszystko, co najnowsze, najlepsze, najpiękniejsze i w ogóle, to omówimy wszystko szczegółowo, jak już fizycznie pojawi się rower u nas w sklepie.
I pojawią się też u nas rowery testowe. Myślę, że odpowiedniki większości rowerów tutaj. Myślę, że Robert wrzuci tutaj jakąś mini listę. Nie wrzuci.
<laughs> Nie wrzuci.
<laughs> Dobra, nie wrzuci. Ale no tak, no większość z tych rowerów będzie u nas w sklepie do przetestowania. Adam, co dokładnie będzie?
Madonka. Gdzie zniknął Procaliber? Bo Procaliber też będzie. Slash elektryczny będzie też w testowej wersji.
Top Fuela nie będzie?
Top Fuela nie. Z tego co mi wiadomo, a wiadomo mi to w sumie od dzisiaj, będzie też Domani w naszej flocie testowej.
Tak naprawdę prawie wszystko będzie.
No właściwie wszystko oprócz Top Fuela. Więc będzie w czym wybierać, będzie co testować. No i zapraszamy.
Śledźcie nasze media, Instagram, na pewno na Instastory pojawi się informacja, jak rowery będą dla Was. Warto testować, myślę, szczególnie tego wariata. No to co? Chyba będzie na dzisiaj, nie?
Będzie.
Dziękujemy bardzo. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. <laughs> Łapka w górę i dzwoneczek i jedziemy. Yo!
Na razie.